Dnes si ukážeme, jak správně smontovat veslovací trenažér, a pokud si nebudete vědět rady s montáží, nejmožná služby na našeho servisního technika.
Dziś pokażemy Ci, jak prawidłowo zmontować wioślarz treningowy. Jeśli nie jesteś pewien, jak to zrobić samemu, możesz zlecić taką usługę naszemu serwisantowi. Po doręczeniu nowego wioślarza od sprzedawcy należy przemieścić opakowanie do miejsca, w którym maszyna będzie używana. Przesuwanie kartonu, wyciąganie części i późniejszy montaż zalecamy wykonywać w dwie osoby. Teraz wyciągamy wszystkie części. Zaczynamy od najmniejszych elementów, a na końcu wyjmujemy cały korpus urządzenia na czystą i płaską powierzchnię. Montaż jest wykonywany na wioślarzu inSPORTline Tenar. Montaż innych wioślarzy treningowych inSPORTline może się nieznacznie różnić, ale podstawowa procedura jest taka sama. Dokładną instrukcję montażu znajdziesz w załączonej instrukcji obsługi. Pakiet zawiera również wszystkie narzędzia montażowe. Teraz możemy przystąpić do montażu. Krok pierwszy. Mocowanie przedniego stabilizatora. W pierwszej kolejności przymocuj stabilizator przedni do ramy głównej. Krok drugi. Podłączanie kabli i mocowanie konsoli. Podłącz wewnętrzny przewód konsoli do przewodu czujnika i przymocuj uchwyt konsoli do ramy głównej. Krok trzeci. Mocowanie szyny i siedziska. W kolejnym kroku mocujemy szynę ślizgową i siedzisko do szyny. Mocujemy również dwie gumowe podkładki do przedniej części szyny i zabezpieczamy je śrubami. Następnie wsuwamy siedzisko na szynę. Mocujemy dwie gumowe podkładki oraz stabilizator do tylnej części szyny. W dalszej części mocujemy osłonę tylnego wspornika i rozkładamy szynę, zabezpieczając ją pokrętłem. Krok czwarty. Przykręcanie pedałów. W następnym kroku przymocuj lewy i prawy pedał do wspornika i włóż osie pedałów przez pedały. Na koniec przymocuj wspornik pedału do ramy głównej. Trenażer jest zmontowany i można rozpocząć trening.
Máme smontováno, můžeš jít na to.
Montaż zakończony. Możesz zaczynać.
Díky!
Dzięki!